Prawda jedyna, słowa Jezusa z Nazaretu, że Twego Syna zesłał z nieba Bóg na świat, aby niewinnie cierpiąc zmarł za nasze grzechy i w pohańbieniu przyjął winy wszystkich nas. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie.
Stacja 14. Jezus złożony do grobu. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Ostatnia stacja krzyżowej drogi jest jakby na krawędzi dwóch rzeczywistości, tej smutnej, zamyślonej, której znakiem jest krzyż, i tej radosnej, pełnej nadziei, którą symbolizuje odsunięty kamień grobu. Oto jest prawda o życiu człowieka. Dzięki ofierze Bożego Syna żaden grób nie oznacza kresu. Gdy życie tego, którego kryje kamienna płyta, znaczone było miłością, on sam jest już daleko. Tam, gdzie nie ma już śmierci ani łez, ani smutku. Spraw, Panie, abym zawsze tęsknił za niebem i aby ci, których ciągle uczę się kochać, też za Twym niebem tęsknili. Żebyśmy umieli rozmawiać ze sobą o naszej wierze. Żebyśmy też czasem potrafili powiedzieć sobie, że się kochamy, bo to jest też ważne.
Każdy dzień spędzony na pielgrzymim szlaku ma nam przypominać, byśmy spoglądali dalej niż na nasze krzyże i podejmując je, żyli perspektywą zmartwychwstania, tak jak nasz Pan, Jezus Chrystus. Przepraszamy Cię, Jezu, że nie potrafimy kochać tak jak Ty. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Dziękuję Ci, Panie Jezu, za Twoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Ile razy ją rozważam, tyle razy muszę powiedzieć sobie samemu, wciąż za mało kocham. Nie chcę już zabijać Chrystusa w drugim człowieku, ani słowem, ani postawą, ani złą myślą. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że każdego z nas postawiłeś kiedyś i dzisiaj także na pielgrzymim szlaku, byśmy za każdym razem uczyli się kochać jak Ty. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.